Top pięć cech osoby, z którą można zbudować relację, która będzie przynosić obopólną satysfakcję. Numer jeden. Otwarta głowa, która dąży do samodoskonalenia, do samorozwoju, jest otwarta na nowe koncepty, otwarta na nowe technologie, cały czas coś zgłębia oraz usprawnia, jest otwarta na mentoring, na coaching przez całe życie, jak również na to, żeby zaczynać w miejscu, w którym jest. Numer dwa. Taka osoba cechuje się bardzo głęboką ciekawością. To nie jest taka próżna ciekawość, którą ja nazywam kocią mordą, tylko to jest ciekawość, że jeżeli mnie coś faktycznie jara, jeżeli mam ten wewnętrzny ogień, to ja idę i zgłębiam to coś na wszystkie możliwe sposoby, chociażby jakieś hobby, które mnie poza godzinami pracy całkowicie pochłania. Numer trzy. Tę osobę cechuje głęboka inteligencja i ta emocjonalna, czyli zintegrowane pięć filarów, jak również ta inteligencja twarda, gdzie e, mamy chociażby czytanie książek. Jeżeli ja nie czytam jednej książki tygodniowo, moja głowa nie rozwija się tak, jakby mogła. Ja nie chłonę jak gąbka, więc jeżeli ja chcę mieć rację, tak, no to nie mogę mieć otwartej głowy, nie jestem podatna na nowe idee, jak również nie będę podatna na to, co mówi do mnie mój partner i prawdopodobnie będę patrzeć dużym bokiem, jeżeli ktoś ma tą wewnętrzną potrzebę doskonalenia, bo po to tutaj jesteśmy, żeby się wzajemnie od siebie e, uczyć, bo nikt nie może być geniuszem w każdym jednym możliwym zakątku. I to, co jest bardzo ważne, co cechuje ludzi sukcesu, to są te pierwsze sukcesy, kiedy byliśmy bardzo młodzi. To wtedy, kiedy wygrywaliśmy na setkę, czy to wtedy, kiedy rzuciliśmy piłeczką palantową, pobiliśmy jakieś małe rekordy, czy byliśmy przewodniczącymi w szkole, to są te wszystkie małe sukcesy, które są kultywowane do tego czasu, oznaczają tą wytrwałość. Jeżeli my nie mamy wytrwałości, jeżeli nas łatwo rozproszyć tanią dopaminą, to znaczy, że w partnerstwie będzie bardzo podobnie. I ostatnia rzecz, i myślę, że to jest ta najważniejsza, numer pięć, to jest głęboka uczciwość. To jest głęboka uczciwość, kiedy ja mam mechanizm obserwującego ego, kiedy ja nie oceniam, nie potępiam innych ludzi, kiedy ja mogę być jedynie świadkiem ich doświadczenia i nauczyć się głębokiego słuchania. To jest mnóstwo kompetencji. Tak, proszę Państwa, każdy sukces, miłość wymaga mnóstwo kompetencji ludzkich, żebyśmy w życiu byli spełnieni, a nie cierpieli. Bo ja mówię, że wychodzenie ze strefy komfortu i ból tego wychodzenia oraz lęk jest nieunikniony. Natomiast wasze cierpienie, tak, które wynika zwykle z ignorancji, tak, że się coś przespało, jest opcjonalne. Więc albo zaczynamy dzisiaj tutaj, gdzie jesteśmy, przestajemy przewijać social media, bo ludzie sukcesu, którzy mają spełnione relacje, nie siedzą, nie siedzą na social mediach, tylko są w epickich relacjach bądź mają epickie kariery i te wszystkie rzeczy, które stanowią o podwalinach sukcesu, albo będzie jak zwykle, zapraszam do rozmowy w cztery oczy, żeby zobaczyć, jakie aspekty życia można dzisiaj usprawnić. Patrzcie, punkt jeden. Osoba ma otwartą głowę, tak, i jest podatna na to, żeby posłuchać ludzi, którzy już są tam, gdzie ona chce być. Do zobaczenia po drugiej stronie mocy. Link nad postem, pod postem oraz w moim profilu.